Ciemność, widzę ciemność. Ciemność widzę.
A no bój się Bóg. Jaśku, wreszcie jesteś.
W tym nie pójdziesz i koniec.
Nie lubię zazdrośników.
Bez organów to i wesele bez kiełbasy. A na kościelny nie bój się, zdążymy.
Żeby tylko naród, nie daj Bóg, czego nie pomyślał. Bo ten pośpiech to podejrzliwy. Gadają, że jak w sobotę zmówiny, a w niedzielę ślub, to pewnie za tydzień chrzciny.
Ojej, o ty wymyśliła.
Tylko i mu siebie gniazdo przygotował.
Po to młodzi się pobierają, żeby jedno pierzyno się przykrywać.
Młodzi mogą moją górkę zająć.
Oj, Władek.
Słyszała? Naszemu sąsiadowi ugiera ukradli. <laughs> A taki był ładny, amerykański, szkoda.
Oj, żeby ja go dyplomu nie wiedział, nigdy by nie uwierzył, że to mechanizator rolnictwa.
Dlaczego?
Dlaczego? Wykapany minister.
Wesele nie było, nic już we łbie cholebie.
Zakąska uciekła. I jak my jutro wystąpimy?
Póki coś lub bez organów, to i wesele bez kiełbasy. A na kościelny nie bój się, zdążymy.
Ty tak uważający jak milicjant. Łóżko to nie motocykl, nikt nie zginie. A Bóg daje, rodzina może nam się powiększy.
To chyba będzie z 500 litrów. 500 litry na dwóch. Rok picia.
Może on pijak jest?
Oj, Jadźka, ty prosto nie do wytrzymania. Tuż jakby on całkiem nie pił, to na wsi raz, dwa się zmarnował. Jako mechanizator żadnego poważania by nie miał. Choć troszkę musowo.
Człowiek zarabia tylko w dni powszednie, a traci cały tydzień. Tak mówi pismo.
Chyba od komornika.
I w głowę zachodzę. Jak to się stało, że myśmy się do tej pory nie spotkali?
No wiesz, ja byłem zakonspirowany totalnie.
No właśnie, no właśnie.
Żeby tak się stało, żebym nie musiał ciepłej pić.
A ja jestem Czesław i w końcu coś powiem. Problem rozwolnienia chodził mi po głowie. Ja też kiedyś problem ze stolcem miewałem, ale palca raczej zbytnio nie wsadzałem. Ciekliniak mi mówi, żebym pił se zioła, lecz się wyżygałem tuż obok kościoła. Wyleciał proboszczu, strasznie się męczyłem, wręczył mi węgielek, po którym ożyłem. Więc pamiętaj, bracie, gdy będziesz miał sraczkę, biegnij do apteki i kup węgla paczkę.
Gdzieś pozostał mi sobie smutek żal, a na imię miałaś właśnie Beata. Piękne imię, musisz przyznać, miła ma. Przysyłałem. Dziękujemy, dziękujemy.